Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Przed chwilą poznaliśmy bohaterów walki wieczoru odbywającej się 23 października gali KSW 64. Przed łódzką publicznością Sebastian Przybysz będzie bronił swojego mistrzowskiego tytułu kategorii koguciej naprzeciwko Bruno Santosa. Głosy fanów zdecydowały, że to właśnie walka Przybysza z Santosem będzie main eventem, a Pudzian z Bombardierem to będzie co-main event. W dzisiejszym krótkim materiale informacyjnym pogadamy sobie o pojedynku polskiego mistrza z brazylijskim pretendentem. Przed rozpoczęciem zachęcam, żebyście zostawili subskrypcję na moim kanale oraz zafollowowali mój profil na Instagramie, na którym również jest sporo kontentu. Jeżeli podobają Ci się moje materiały i chcesz wesprzeć moją robotę, możesz to zrobić, klikając przycisk znajdujący się obok pola subskrybuj. Będzie mi niezmiernie miło. A teraz, bez przedłużania, lecimy z tematem. Sebastian Przybysz to zawodnik, który trafił do federacji KSW z rekordem 3-1, więc bez wątpienia stawiał dopiero swoje pierwsze kroki, jeżeli chodzi o zawodową karierę. Na KSW 44 w Gdańsku podjął dużo bardziej doświadczonego Dawida Gralkę, który będąc dużym faworytem został brutalnie znokautowany przez Przybysza w zaledwie 2 minuty. Ten wyczyn został bardzo doceniony przez fanów, którzy od razu zobaczyli w Sebku potencjał na solidnego zawodnika kategorii koguciej. Dwie gale później został zestawiony z Antunem Raciciem, z którym przegrał przez decyzję sędziowską i ewidentnie był od niego dużo gorszym zawodnikiem. Następnie wygrał 3 walki z rzędu, kolejno z Bogdanem Barbulem Krusiciem i Jakubem Wikłaczem, czym wywalczył sobie ponowny mistrzowski rewanż z Antunem Raciciem. Obaj dali na KSW 59 jeden z lepszych pojedynków w historii federacji, który ostatecznie wygrał Przybysz na pełnym dystansie, zostając nowym mistrzem. Już 23 października przystąpi do pierwszej obrony, która według wielu jest dużo trudniejsza niż same zdobycie pasa. Bruno Santos to zawodnik, który przed swoim debiutem w federacji KSW był praktycznie anonimowy dla większości fanów w Polsce. Zmieniło się to po jego pierwszej walce, którą dał z Antunem Raciciem, stawiając mu mocne warunki, lecz ostatecznie przegrał na pełnym dystansie. Udało mu się urwać dwie rundy na kartach punktowych ówczesnemu mistrzowi, co jest nie lada wyczynem, biorąc pod uwagę, że o tej walce dowiedział się dosłownie kilkanaście dni przed galą. Do drugiej walki na KSW 62 przystąpił już po pełnym obozie przygotowawczym i pewnie wypunktował Pawła Polityło na pełnym dystansie. Ta jedna solidna wygrana wystarczyła, aby Bruno stał się pierwszym pretendentem do walki o mistrzowski tytuł. Już 23 października postara się go zdobyć z rąk popularnego Sebicia.
Zestawienie Sebastiana Przybysza z Bruno Santosem nie powinno być większym zaskoczeniem dla nikogo, ponieważ o tym starciu mówiło się już od dłuższego czasu. Gafonotto to obecnie jeden z lepszych zawodników w kategorii koguciej w KSW, który jest po wygranej, więc było wiadomo, że prędzej czy później zawalczy z Przybyszem o tytuł. Jestem przekonany, że postawi Polakowi mocne warunki i Seba będzie musiał się mocno nagimnastykować, aby pas wciąż pozostał w jego posiadaniu. Ja się jaram tym pojedynkiem i już się nie mogę doczekać, aby zobaczyć te ostre wymiany parterowe i stójkowe w klatce. Ostateczny przebieg i wynik tego pojedynku poznamy już 23 października w łódzkiej Atlas Arenie. Na karcie walk gali KSW 64 pozostały jedynie nieogłoszone dwa zestawienia oraz rywalka dla Karoliny Owczarz. Myślę, że każdy się spodziewa, że Karola zawalczy z Sylwią Miśkiewicz. W kuluarach mówi się również o walce Iona Surdu z Aleksem Lohore oraz Umara Sy z Adamem Tomasikiem. Jeżeli to się potwierdzi, to mamy całą kartę i trzeba przyznać, że wygląda to bardzo dobrze i zapowiada się świetna gala, podczas której każdy znajdzie coś dla siebie. Pamiętajcie, że w tygodniu przed galą na kanale pojawi się materiał z typowania wszystkich pojedynków z karty walk gali KSW 64. Wyczekujcie, bo jak zawsze będę miał dla was dawkę solidnych typów. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o zestawieniu Sebastiana Przybysza z Bruno Santosem z najbliższej gali KSW 64. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia. Prowadzący kanał World of MMA.